Niebawem Polaków nie będzie stać na polisy. Ubezpieczanie elektryków jest bowiem o wiele droższe niż samochodów spalinowych. Wszystko przez baterie, palą się długo, trudno je ugasić, a w dodatku stanowi aż czterdzieści procent wartości całego auta. Koszt ich wymiany to nawet setki tysięcy złotych.
Kiedy one jadą, są wspaniałe, ale proces przed czy po, tak jak w Norwegii, na szrotach stoją ogromne już ilości samochodów, które mają małe stłuczki, nikt ich nie naprawia, każdy się boi.
Firmy ubezpieczeniowe potrafią liczyć. Pożarów elektryków będzie coraz więcej, bo ich liczba na drogach wzrośnie. To sprawi, że za ubezpieczenie autokasko będziemy płacić krocie.
Ongeloof is eigenlijk het juiste woord dat Pijke hier hanteert. Want ik begrijp echt niet wat, wat er hier nu aan het gebeuren is.
Sorry, sorry. Excuseer. Valère, sorry, echt. Sorry. Excuseer, dames en heren.
Ponad osiemdziesiąt procent Polaków uważa unijny zakaz samochodów spalinowych za zły. Solidarna Polska nigdy nie zgodzi się na takie ograniczanie wolności Polaków.